Od dziesięciu miesięcy Polska żyje w nieprawdopodobnym chaosie. Wydawane, podejmowane działania są sprzeczne z wydawanymi przez rząd informacjami dla naszego społeczeństwa. Wybudowane za miliony, setki milionów szpitale polowe wieją pustkami, a w domach umierają ludzie chorzy na inne choroby z uwagi na brak dostępu do lekarzy, brak dostępu do łóżka szpitalnego. To są nie, nieprawdopodobne liczby osób, które umierają. Dzisiaj otwierane są szkoły, mimo że nauczycielom nie zapewniono szczepień, by zapewnić bezpieczeństwo naszym dzieciom i naszym rodzinom. Dzisiaj otwierane są przedsiębiorstwa e, turystyczne, bo wydany przez rząd e, bon turystyczny pięćset plus nie może być realizowany z tego względu, że zamknięte zostały, zamknięta została branża turystyczna. Zdeterminowani przedsiębiorcy otwierają swoje lokale gastronomiczne, otwierają hotele, by uciec przed bankructwem i uciec przed decyzją wyrzucania na bruk pracowników. Czy w tym rządzie jest chociaż jedna osoba, która podejmie się odpowiedzialności za kraj i będzie podejmowała logiczne, odpowiedzialne decyzje?